Newseria to jedna z najbardziej dynamicznych spółek medialnych na polskim rynku. Każdego miesiąca w ramach trzech serwisów publikuje treści, które docierają do blisko 700 redakcji, a które około 90% dziennikarzy ocenia jako ważne lub bardzo ważne. Tak samo 97% naszych partnerów biznesowych bardzo wysoko ocenia nasze usługi i chciałoby, życzyłoby sobie tego, aby została ona powiększona o profesjonalne centrum konferencyjno-prasowe. Właśnie dzięki współpracy z Fundacją Venture Café Warsaw taka możliwość, takie centrum prasowe właśnie staje się faktem. Powstaje największy, najbardziej nowoczesny obiekt tego typu, dzięki któremu każdego dnia będzie można organizować jednocześnie bardzo wiele konferencji prasowych, śniadań prasowych oraz innych wydarzeń, oczywiście, które będą obsługiwane przez agencję Newseria. Wyjątkowość tego miejsca to nie tylko wspaniała architektura, ale przede wszystkim lokalizacja. Trzeba pamiętać, że mówimy o samym centrum Warszawy, ale także o świetnej komunikacji i dużej liczbie miejsc parkingowych, co także jest bardzo istotne. W nowym centrum prasowym Newserii nasi partnerzy biznesowi będą mogli zrealizować każde wydarzenie, każdą konferencję prasową, a także każdy inny rodzaj eventu, nie tylko w przestrzeniach na światowym poziomie, ale także zrealizować swoje wszystkie cele komunikacyjne dzięki współpracy z Newserią.
Jako organizacja, która promuje innowacyjność poprzez właśnie promowanie innowacyjnych przedsiębiorców, rozwiązań, potrzebujemy narzędzi, które rzeczywiście pomogą nam docierać z tą informacją bardzo szeroko. I współpraca z Newserią jest dla nas o tyle istotna, że jest to organizacja, która potrafi poświęcić ten czas i zrozumieć dokładnie, w jaki sposób należy o tych innowacjach mówić, więc dzięki temu jesteśmy po prostu silniejsi komunikacyjnie, możemy jeszcze lepiej działać. Z takiej współpracy, którą nawiązaliśmy, nie skorzystamy tylko my, ale także cały ekosystem, bo nie każda organizacja ma dostęp do wszystkich narzędzi, które są potrzebne do dystrybucji efektywnej informacji. I współpraca z agencją prasową, taką, która rozumie świat innowacji, jest kluczowa, bo można będzie dzięki temu zyskać głos, żeby mówić bardzo szeroko o swoich rozwiązaniach. I skoncentrowanie tego wszystkiego w jednym miejscu, w takim centrum innowacji, które ma tą współpracę bliską z agencją prasową, odbije się szerokim echem nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Będziemy jeszcze lepiej mogli komunikować, jak fantastyczne rzeczy dzieją się tutaj nad Wisłą.